Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry The Forest na kanale RiviK, a dziś wybierzemy się w końcu do jakiejś naszej pierwszej jaskini i postaram się również zdobyć nowoczesną siekierę, która pozwoli mi budować troszeczkę szybciej i sprawniej. Zapraszam wszystkich do oglądania. Dobra, udajemy się właśnie w kierunku jaskini. Pokazywałem właśnie tą jaskinię kiedyś, z której wyleciały te nietoperze. Do niej się właśnie udamy, tylko nie udamy się do niej z tej strony, gdyż to jest jakby wyjście z drugiej strony. My pójdziemy od strony, od której się powinno wchodzić. Tak jakby fabularnie, gdzie powinniśmy wchodzić, żeby wszystkie rzeczy były po kolei pokazane. Fajnie jest ten młotek, bo faktycznie mogę sobie po kolei zbierać. W ogóle się ubrudziłem właśnie błotem, przed chwilą nawet nie zauważyłem, jakaś kupka błota leżała i się nie ubrudziłem. Co sprawia, że mam po prostu zwiększoną jakby zwiększony kamuflaż. O, dobra. Tu jest za niedługo gdzieś wejście do owej jaskini. Właśnie troszeczkę odkładałem odcinek w ogóle o tej jaskini, bo kminiłem, jak tutaj zwiększyć jasność gry, bo zauważyłem, że w jaskiniach jest strasznie ciemno, ja ledwo co widzę z tą naszą zapalniczką, a co do gorsza wy co będziecie widzieć. Tak w sumie z ciekawości sprawdzę grafika. Pełna rozdzielczość, wyświetlanie. Jasność, kurczę, jak to zwiększyć? Chyba się nie da. Pole widzenia to nie. Podstawowy. Ciekawe, bym wziął podstawowy. O nie, nie, tak trochę. Jakoś to zupełnie inaczej ta gra wygląda, poczekajcie. A jak zmienię na DX11, chyba trochę lepiej. Tak, jaszczury sobie właśnie też po drodze zbieram, bo z nich jest ta skóra. A skóra jest fajnym, tanim pancerzem, który zawsze możemy sobie wykorzystać w razie czego. I tu właśnie mam zejście do jaskini, tu jest lina. Prawdopodobnie już kiedyś ktoś tu był. Próbował pewnie swoich sił w eksploracji jaskiń. No ale domyślamy się, że raczej nie wrócił, bo raczej by taką linę zwinął, bo taka lina dość dużo kosztuje. Do wspinaczki, z tego co wiadomo, nie zostawiałby ją po prostu tutaj od tak. Zjeżdżamy sobie, kurde, strasznie ciemno. Dobra. No i jesteśmy na dole. Jakaś czaszka sobie tu leży, kilka szmatek i jakieś walizki pootwierane. Tu mamy kilka w ogóle obrazków. Mamy pierwszy obrazek, to jest jeden z obrazków, który narysował nasz Zbyszek. Nie wiem, jak on się tutaj dostał. Mamy też jedną z zabawek naszego Zbyszka Timiego. Część do robota. I mamy też pokazane jakby wejście pewne.
Właśnie się chyba skapnąłem, że to nie ta jaskinia, do której chciałem wejść, wiecie? No, troszeczkę przypał. Troszeczkę. Aha. Jestem już z powrotem, udało mi się znaleźć jaskinię, do której mamy wejść. Ona się znajduje w jednej z tych, chyba, to jest chyba główna wioska kanibali, bo to jest też jedno z tych świętych drzew. Otworzyłbym to sobie. Leki, zawsze na propsie. Chyba że nie mogę ich podnieść, nie mogę ich podnieść. A zjedzmy jedno, co mi tam. O, piłka i tkanina. Dobra, mniejsza o to. O, tu jest chociaż nie, chociaż tu jest lina, ja bym sobie ją wziął. Dobra, wchodźmy teraz do tej jaskini. To jest właśnie główna, największa ze wszystkich wiosek. Ona jest właśnie... No, na razie wam tego nie pokażę, bo nie ma za bardzo jak. Gdzie jest to wejście? Tu jest. Jak zdobędę mapę, bo wiem, że tu na samym początku można mapę znaleźć i kompas, to wam pokażę mniej więcej, gdzie to jest. Zsuwamy się. No i jesteśmy. Ugh, ale mi się dzisiaj odbija. To jest jakiś typo powieszony. Aha, i chyba zapomniałem o jednej rzeczy. W ogóle zapomniałem z rozbitego samolotu wziąć listę pasażerów. Czy on się albo się gdzieś znajdowało gdzie indziej, nawet nie pamiętam. Chyba to było na samolocie. Możemy wziąć ze sobą... O, alkohol weźmy. Możemy wziąć ze sobą listę pasażerów i po prostu sobie ich zbierać po kolei, znajdywać, bo tu też jest właśnie chyba dwóch powieszonych. O, lakier do włosów, to też sobie weźmiemy. Do czego służy lakier do włosów, się domyślacie? Jak pewnie myślicie, do czego może mi się przydać lakier do włosów na bezludnej wyspie? O, mamy mapę. Elegancko. Potem schowajmy ją sobie. I mamy kompas. Kompas jest w sumie, no, przydaje się przy niekiedy, ale raczej się z niego aż tak często nie korzysta. Schodzimy sobie niżej, bo czekają na nas jeszcze ciekawsze rzeczy. Dobra. Spotkamy tu chyba bodajże trzech czy tam czterech kanibali. Schodzimy tutaj w dół i tu zaraz gdzieś powoli będziemy się zbliżać do miejsca, na którym mi bardzo zależy. Jakaś czaszka. O! Pojawił się nasz pierwszy wróg. To jest właśnie też ten kanibal mega właśnie prymitywny, ale bardzo widzę szybko padł. To jest taki jaskiniowy, on jest troszeczkę, ma troszeczkę bladszą właśnie skórę i jest minimalnie, no może przesadzam, nie minimalnie, jest silniejszy od takiego przeciętnego właśnie kanibala znajdującego się na powierzchni. Tu widzę, musimy jeszcze jedną deskę zniszczyć, żeby się przedostać. Dobra, w końcu. Tu chyba było można coś znaleźć, pamiętam, taka znajdźka. Tu można znaleźć, o, lina wezmę, zawsze fajnie. Dobra. Tu jest gdzieś zejście w bok, to nie schodzimy i tu idziemy prosto. Tu musimy kucnąć, bo tu jest trochę nisko.
Dobra, idziemy tutaj i tu gdzieś było zejście w dół. O właśnie, tu jest zejście w dół po takich deskach i tu jest dwóch kolejnych kanibali. O, już tu widzę jakiś biegnie. Dźgamy ich, żeby... Nie dajemy im chwili wytchnienia. Ała! Aż mi widzę pancerz jeden zniszczyli ten kościany. Dobra, padli. W sumie nie było tak ciężko. No i co? Rozpalmy sobie w ogóle tutaj ogień, może. Tak trochę ciemnawo tu jest. Zawsze trochę to światła da. Wrzućmy sobie tutaj ich ciała, bo zawsze kości się przydadzą, a ich można spalić zawsze. Przeciwnicy w jaskiniach się nie odradzają, jakby co, jakby kogoś to interesowało, więc jak raz ich pokonacie, to macie już, można powiedzieć, otwartą jaskinię na później, bo te wszystkie materiały tutaj się odradzają. Tu macie jeszcze takie fajne paczki, w których są po dwie tkaniny czasami. No, zawsze są dwie tkaniny. Jest ich tu całkiem sporo, więc tkanin wam brakować nie będzie. O to się nie musicie martwić. Usmażę sobie te małe miąska. Tu jeszcze bym pozbierał trochę tych tkanin, zanim się to mięso usmaży i zaraz pójdziemy jeszcze niżej. Bo niżej jest właśnie zejście do bardzo fajnego miejsca, w którym jest całkiem dużo mega fajnych rzeczy. No, tu widzę, że się chyba szmatki pokończyły. Tu jeszcze kilka. O, chyba je troszeczkę spaliliśmy, bo nasz typo zajęczał, że chyba mu nie smakuje. Drugi chyba tak samo. No, coś tak jęczy właśnie pod nosem, że chyba jednak niedobre. Przerobię sobie wszystko na pancerze, bo tych kości widzę akurat mam od groma. To akurat spoko. A kości mamy całkiem też sporo do pozbierania. W ogóle ile mam tych pancerzy w sumie tutaj? 6. Jeszcze mam przy sobie 9 kości. Ładnie. No więc pancerzy nie będziemy mieli problemu. I tu jest takie fajne zejście na linię w dół. I tu można powiedzieć, jest skarbiec w tej jaskini, można powiedzieć, bo po pokonaniu tych trzech słabych w sumie przeciwników czeka na nas właśnie wielka nagroda w postaci kilku fajnych fantów, które możemy tutaj znaleźć na samym dole. Zaraz wam pokażę jakich. Ciekawe w ogóle jedna rzecz, bo chyba z króliczej skóry można było zrobić kołczan. Tak, tylko potrzebujemy aż 3 króliczych skór, musiałbym jeszcze z 2 zające upolować. W sumie to zrobimy. I tu jak widzicie jest właśnie miejsce, w którym przechowują jakieś paczki. I tu możemy znaleźć. Po pierwsze, mamy tutaj leki, 3 sztuki. Mamy tutaj ciuchy na zmianę w takiej specjalnej walizce. Możemy sobie założyć, jakbyśmy chcieli.
Co tu jeszcze jest? Mamy tutaj szmatki, kolejne jakieś walizki, w których też możemy coś znaleźć. Pieniądze i tkanina, taśma klejąca. Tu mamy flary, które możemy sobie rzucić gdzieś, żeby nam świeciły. Nowoczesne strzały w dużej ilości, szmatki. Mamy też tutaj dynamit. Dynamit jest jednym z fajniejszych przedmiotów w tej grze. Służy nam za broń i narzędzie. Mamy tutaj picie, szmatki, taśma, znowu picie, duża, duża ilość, bardzo duża ilość, taśma, liny. Mamy też pędzel, mamy też kartkę, nie pamiętam o czym to było właściwie. Mamy też czerwoną farbę, którą się w tym momencie pomalowałem. Jestem teraz cały na czerwono. To sprawia, że kanibale będą nas troszeczkę rzadziej atakować. I mamy też tutaj główną naszą nagrodę, którą jest, można powiedzieć, którą jest właśnie nowoczesna siekiera. Mega fajna, współczesna właśnie siekiera, mega fajne narzędzie. Jest dużo lepsza od tej siekiery własnej roboty, gdyż ścina drzewa nie dość, że szybciej nią uderzamy, to jeszcze zadajemy drzewu jeszcze większe obrażenia. Dlatego ja sobie ją podmienię na tym czwartym slocie. I teraz mamy mega fajne narzędzie właśnie do pracy. Będziemy dzięki temu dużo szybciej drzewa ścinać. No i tu możemy mieć tylko 5 sztuk, ale jakbyśmy chcieli, możemy tutaj potem przyjść go wziąć. Tu mam też strzały, no ale nie mogę ich więcej podnieść, mam maksymalnie właśnie 30. Jak zrobimy sobie kołczan, to chyba możemy mieć aż 60. Tutaj się odradza właśnie 15 sztuk tych strzał nowoczesnych. Napojów jest chyba tutaj 8 do zebrania. Tak, 8 napojów możemy tutaj zebrać. Chyba dwie flary zebraliśmy, tak, dwie flary. Które się przydają właśnie do oświetlenia jaskiń. 3 leki, dużo taśmy w sumie, chyba 3, nie, dwie sztuki, ale jeszcze trzecią żeśmy znaleźli tutaj, ale normalnie się wam tu pojawiają dwie sztuki i jedna sztuka liny, jeszcze tam możecie jedną sobie wziąć. Ile w ogóle mam tej liny? 4 sztuki, aha, trochę się pomyliłem, bo słuchajcie, w wiosce jedną zebrałem, tam za ścianką jedną zebrałem, tu jedną zebrałem, już jedną chyba miałem. Dobra, czyli tu możecie znaleźć jedną linę, ale to i tak jest całkiem fajna rzecz. My w tym momencie wychodzimy na powierzchnię, wyjdziemy sobie drugim wyjściem, nie tym w wiosce, tylko tym bliżej domu. Bo tu właśnie mamy też wyjście bliżej domu, które jest dużo łatwiejsze właśnie do penetracji tej jaskini, takie już, że tak powiem, codzienne. Będziemy tutaj właśnie często przychodzić po strzały przede wszystkim i po dynamit. I może jeszcze ewentualnie po picie i szmatki. Jak będą się tutaj odradzać te przedmioty. Mamy właśnie dwa wyjścia. Jedno jest takie dłuższe, którym właśnie weszliśmy, które ma więcej rozgałęzień na inne jaskinie i to jeszcze mamy takie krótsze, takie na szybko, żeby sobie wejść. To jest właśnie to koło naszego domu. Tutaj też po drodze mamy kilka dodatkowych skrzyń ze szmatkami, ale to jest taki szczegół, niespecjalnie ważne. Ale sobie możemy sobie pozbierać, bo ile ich mamy? Chyba setkę już, no już mamy 111 szmat, no naprawdę na długo starczy, ale lepiej mieć ich za dużo niż za mało. Tak zawsze mówiłem. Tu jeszcze jest trochę tych szmat po drodze. Dobra, i teraz żebym się nie zgubił, bo tu było, że było rozgałęzienie. W tą stronę musimy iść. W tą stronę musimy iść. Nie, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Tam jest nasze ognisko, czyli z tego miejsca idziemy tutaj. Tak, tutaj idziemy. Dobrze, teraz idę.
Nie, źle idę, co ja gadam, źle idę. Kurde, chyba się zaraz zgubię. I tak pewnie nic nie widzicie, bo tu strasznie ciemno jest. Jak tu wchodzę, to tu teraz idę w lewo. Dobra, tu już widzę, bo to są korzenie drzew, które właśnie sugerują nam, że tu jest za niedługo powierzchnia. To jest dużo patyków po drodze leży, jakbyście chcieli na przykład ognisko sobie w tej jaskini zrobić. W sumie mógłbym sobie po prostu czaszek porozstawiać, wiecie? Mógłbym sobie tutaj po prostu tych czaszek porozstawiać, żeby one mi tutaj świeciły. Jakby sobie jakiś tutaj przyszedł, bo nigdy o tym nie pomyślałem, żeby sobie jaskinię oświetlać. No i niech sobie świeci elegancko, będzie dużo jaśniej tutaj dzięki temu. Przy okazji też te czaszki trochę zużyję, bo mam ich całkiem sporo. Możemy sobie nawet zrobić taką wiszącą, jakbym chciał. O, tylko chyba nie mogę tutaj przyczepić, bo musimy mieć, że tak powiem, jakąś strukturę. Niech sobie świecą po prostu, będzie zawsze jaśniej trochę i milej. Na dworze widzę jest noc, niestety. Dobra, wychodzimy stąd. W sumie jestem mega zadowolony, że mamy teraz tą nowoczesną siekierę. Będzie mi dużo łatwiej zbudować naszą wielką bazę. Wracamy sobie jeszcze do domu. W ogóle jak nastanie ranek, to ja bym chciał zrobić jeszcze jedną rzecz, a dokładnie kołczan na strzały, bo właśnie zauważyłem, że często znajduję dużo tych strzał, na przykład w tym obozie w pierwszym odcinku, jak byliśmy, czy tam w drugim, to bardzo ich dużo znaleźliśmy i nie mogłem ich wszystkich pomieścić. To sobie też zaraz zrobimy kołczan, tylko musimy z dwa króliki upolować jeszcze. A do polowań na króliki, jak dobrze wiecie, nie jestem specjalnie zapalony, bo tak średnio mi w sumie idzie polowanie na te króliki, ciężko jest w nie trafić. Ale jest jedno fajne narzędzie, które bardzo ułatwia polowanie na małe zwierzęta. Bym sobie to zjadł. Mogę kogoś walnąć kawałkiem mięsa, fajnie. Jest jedno narzędzie, które bardzo ułatwia polowanie na małe zwierzęta, a jest nim proca. O, zając. Znikł. O. Nie, no nie ma opcji, żebym go trafił. On tu gdzieś biega między tymi. Tu jest. Nie ma opcji, żebym go trafił. No nie ma opcji. O! Akurat się zatrzymał. Farta miałem. Dobra. Jeszcze potrzebujemy jednej skóry, którą sobie rano już upolujemy. Dobra. Ja idę spać. No chyba coś widziałem, ale chyba raczej nie powinna nas zaatakować. Albo się przynajmniej tak wydaje. Śpimy. No i chyba nic nas nie obudziło. Bardzo fajnie, o to mi chodziło też. Zapisujemy. Zjedźmy sobie może z jaszczurkę jedną. Surowe, surowe. Suszone. Dobra, to sobie zjedzmy. Napijmy się jeszcze wody, tylko sobie te dwa jaszczury jeszcze powieszę tutaj.
Dobra, tu jest sarenka i ona mnie nie obchodzi na razie. Chciałem sobie zrobić jedną rzecz, którą jest proca. Możemy sobie z patyka, szmatki i taśmy możemy zrobić procę. Jak sami widzicie, weźmy ją sobie. Jej amunicją do niej są małe kamienie. I ona bardzo, ale to bardzo ułatwia polowanie na małe zwierzęta, na przykład na taką wiewiórkę. Bardzo jest z nią łatwo trafić. Królik. No, nie, akurat nie dostał. Akurat nie dostał. Jakiś kuloodporny ten królik. Chyba że już dostał, on po prostu, no właśnie, on już leży, dobra. No i w tym sposobem bardzo łatwo sobie takiego królika upolowaliśmy. Jak dobrze wiecie, miałem z tym wielkie problemy wcześniej. No i taka proca właściwie, tak jak mówię, jest mega fajnym narzędziem do polowania na małe zwierzęta. Kurde, on nawet dostaje, jak nawet w niego nie trafiam. Super, już mamy 4 skóry. Z królika na pewno będą nam się przydawać do wielu rzeczy. I od teraz też będę musiał te małe kamienie częściej zbierać, bo mi się przydadzą na amunicję. Jakby nie patrzeć. No i teraz faktycznie mogę trafić w tego królika, nie co z tą włócznią. Zrobimy sobie ten kołczan faktycznie. Git. Teraz mam maksymalnie chyba 60 strzał. Ewentualnie 50, no i to i tak jest sporo. Domyślam się, że raczej 60 z tego, co dobrze pamiętam. No i co? Chyba na tyle będzie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek właśnie z zwiedzania tej jaskini Wam się podobał. Wpadajcie również na Discord, do którego link jak zwykle daję Wam w opisie filmu, a ja już się powoli z Wami żegnam. Mówiąc, jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać, elo, elo. Tylko jeszcze żebym sobie przetestował, jak ta siekiera ścina w sumie, bo na pewno jest duża różnica. No, na pewno ścina dużo szybciej, dużo, dużo mniejsza ilość uderzeń będzie. Znaczy się dużo, dużo... O kurde, mega szybko, aż tak to się nie spodziewałem, aż tak... Miałem już kiedyś tą siekierę w grze, ale nie spodziewałem się, że aż tak szybko ścina te drzewa. No, nie dość, że tych uderzeń potrzeba z półtora raza mniej, to jeszcze półtora raza szybciej uderzamy. No i teraz ścinanie tych drzew naprawdę jest mega szybkie. I chyba nam trochę mniej energii zużywa przy każdym ciosie. Też możemy tą siekierą dużo więcej razy uderzyć. Dobra, to już się z wami żegnam. Elo, elo. Mega fajna siekiera.